Komputer za 1469 zł. Tak, jest to realne. Oczywiście do grania chociażby Fortnite'a, GTA 5 czy Cyberpunka na tym odpalicie, ale wiadomo, bierze to tak w takim dużym zakresie, no i do przeglądania codziennych rzeczy, internetu, w pracy. A mamy tutaj ten sam zestaw, co nagrałem, tylko jebłem się tam, że tak powiem. <laughs> No i dałem tam DDR4, musiałem to usunąć i dlatego nagrywam na nowo, ale dużo osób nie zobaczyło, więc zapisz ten film na później, wyślij komuś, kto szuka peceta jakiegoś do pogrania coś w tanich pieniądzach. Procesor AMD Ryzen 5 8500G, płyta główna MSI Pro A620ME, zasilacz Chieftec Smart 400 W, no i pamięć Lexar DDR5 16 GB, więc tym razem no na pewno jest 100% to wszystko dobrze. Mamy tutaj jeszcze obudowę Aerocool, tylko no na ostatnim TikToku jebłem się z <laughs> pamięciami. I mamy koszt całkowity 1469 zł, no i tam 30 groszy, zakreślmy to tak do 30 groszy. No to tyle by było. Dzięki za wysłuchanie i możecie pisać jakieś wy propozycje na jakie zestawy, coś, do jakichś kwot, do jakichś pieniędzy, czy po prostu na czym byście chcieli pograć. A ja wam to spróbuję złożyć. I tyle.